No jakie światło było?
Zielone.
No to mamy dla was taką niespodziankę, że... No chodźcie, może zajrzyjcie do auta. A w bagażniku? Jedziemy nad morze!
Nie.
Tak.
Jutro.
Teraz, właśnie teraz jedziemy nad morze. Do hotelu, do Gdańska, do hotelu z basenem.
Niespodzianka.
I co?
No! Co wy na to?
Dobrze?
Czy do domu?
Tak. No tak.
Prosto. Super? No już.
Hej, jesteśmy już na autostradzie, widzieliście nas pod hotelem Happy House i wiecie co?
Wiecie,
Rodzice nam taką niespodziankę zrobili, że mieliśmy jechać jutro do Mielna, a rodzice zrobili nam niespodziankę i jedziemy do hotelu z basenem w Gdańsku, nad morzem.
i wiecie co? Z Gdańska do Mielna. I rodzice nam dali jeszcze po tiktaku Frankę, pokażę wam tiktaku, bo już pół drodze jesteśmy, a...
Potem. Jak mama, mama też zawsze, kiedy była mała, zjadała.
Patrzcie, a niam, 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 niam. No to hej.
Hej, no jest, widzieliśmy się po drodze. Dojechaliśmy do hotelu Mercure Poseidon w Gdańsku i jutro idziemy wyjeżdżać do Mielna.
I patrzcie, jaki wielki bursztyn. O, jest taki chyba ostatni.
Ale nieprawdziwy obraz.
No nieprawdziwy.
Gdyby był prawdziwy, to bym sobie urwał kawałek.
Dobrze, Mercure Poseidon.
Tak.
Mamy balkonik.
I łazienkę zaraz wam pokażemy. I łazienkę.
Pogoda niestety w Gdańsku przywitała nas brzydka, pada deszcz, więc nie pójdziemy na spacer, ale może pójdziemy...
Na basen!
Basen!
Nie, na pewno pójdziemy na basen.
No pewnie. No to prowadźcie do łazienki teraz. Zobaczymy tą łazienkę.
Patrzcie, co się z nami do...
Dąbrowski, Wielkowski.
Patrzcie, tu jest mama, przywitaj się.
Hej!
I idziemy. Patrzcie, łazieneczka, wanienka.
Marcin Dąbrowski.
Uuu, o, i mnie widać. Hej!
Hej! I patrzcie, tu mamy taką... Patrz.
O, wannę, prysznic, będziemy się tu na pewno kąpać. No dobra. Jest woda ciepła? O, Franek już popsuł wannę, no nie wytrzymam.
O kur...
Jezus Maria.
Jezus Maria, wydarzyła się awaria, dziecko tak zrobiło, że się strasznie...
Ciepła!
No to super.
Ciepła!
To pa! Do zobaczenia później.
Widzimy się na basenie.
Hej, bo dzisiaj jesteśmy na basenie, blu, blu, blu. Patrzcie, jak jest głęboko.
Jesteśmy w Brodziku i y, tutaj można, można tak sobie siedzieć. Tam jest głęboko, że tata nawet o tak nie mógł y, dot- y, wystawić ręki. I tak stał, o, i nie mógł wystawić ręki. Tam
Bo tam było ponad dwa metry głębokości.
dwa metry głębokości było, a tu ja siedzę sobie.
A wstań, pokaż jak tu jest, dokąd ci tu sięga. O, do kolan.
Ja do
O, a idzie teraz Lala i wchodzi do brodzika, hopa.
Ja już nie mam okularów. Tak, uważaj.
Hejka, jesteśmy już po kąpieli. Idziemy teraz na kolację, ja będę jak Margarita, to jest taki fajny plac zabaw.
Idziemy na kolację. Więc my na niego idziemy właśnie.
I więc idziemy na niego. I mamy kartę hotelową.
Wszystko wam pokażemy.
Tak.
Hej, jesteśmy przed restauracją i patrzcie, jaki fajny le... No nie, nieprawdziwy, ale taki różowy.
No, a tak wygląda karta pokojowa.
Tak, z drugiej strony jest napisane, jaki to hotel.
I właśnie idziemy do naszej restauracji na kolację.
A tam jest taki mały pokoik zabaw.
Chodźcie, chodźcie, poprowadzimy was. Idziemy, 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 idziemy. Patrzcie.
Idziemy.
Dobra, wybierzemy sobie jakiś stoliczek.
Tam są te... Tak.
No, idziemy na ten plac zabaw. Yy, Oliwia nagrywa i tata.
Hej.
Idziemy.
O, i pokażę wam akurat jaką zbudowałam fajną bazę. Zbudowałam bazę.
A ja robię wszystko na odwrót.
Patrzcie. Dzisiaj jemy fryteczki, mniam, mniam, mniam.
Tata, jak ci ten sos?
O, kurczaczka, Franek, co zamówiłeś?
Zamówiłem takie, takie, ten, takie okluski dziurą, ym, różne takie u, tutaj, sos i trochę mięsa, a to tylko
Penne.
Dobrze.
so, i chciałem sobie posolić.
Teraz ci posolę. Mama ma zupkę, a tatuś ma śledzika, jak to nad
Borowik.
O, rozgryzłem to.
morzem. Rozgryzłeś to?
Nie za dużo.
Hejka, godzina ósma rano. No. Jesteśmy już drugi dzień. Będziemy chyba dzisiaj musieli opuścić hotel.
No niestety.
No ale jedziemy do Holiday'a w Mielnie, bo jesteśmy w Gdańsku.
Ale mama idzie. No i idziemy, idziemy do, na basen, dlatego
Tak, ostatni dzień, no może się domyśliliście, albo pewnie na pewno, albo
No i dlatego mama jest z przodu.
Dobra, no to idziemy na basen.
Hejka, mamy właśnie jedzonko. Patrzcie, moje płoteczki i jej naleśniczki z miodem.
Jesteśmy na śniadanku.
A Franek ma naleśniczki z dżemem. Takim dżemem.
Z miodzikiem masz. Franek miał z dżemem porzeczkowym, już spałacował cztery chyba. Mamusia paróweczka, a tatuś jajeczniczka i sałateczka. Jak zwykle woda do tego.
No i jesteśmy, no i musimy opuścić hotel Mercure. Było fa- bardzo fajnie. Yy, tu widać, ale
No chyba, że nie.
Teraz Oliwka.
No chyba, że nie fajnie, ale... Ale basen mi się bardzo podobał, pokój też fajny, ale jak się kąpałam, to mnie strasznie się oparzyłam, ale jest już ok.
No dobra, a teraz jedziemy.
Na plażę.
Na przywitać się z morzem.
Pamiętacie ten e, mostek z, kolej z ostatniego vloga ten?
Tak, byliśmy tu już, nagrywaliśmy naszą wycieczkę do Sopotu na rowerach. We vlogu numer pięć chyba będzie, albo
No.
Tak.
cztery.
Tak. I teraz idziemy jak zwykle do auta, do Mielna. I pokażemy może, kiedy będziemy na miejscu, to może wam pokażemy nasze kuzynki.
Ale bo,
Będzie tam sześcioro dzieci, siedmioro dzieci. Będzie Julka i ciocia, Apoloni i Zuza.
e, Pola i Zoja i jeszcze Zuza to mała.
Zuza i ja i Franek.
I chodź.
Siedem osób.
Uuu.